Moi drodzy, witam was w odcinku kolejnym już z naszej serii Zagrajmy w Assassin's Creed Valhalla.
Those are not Norsemen. They're too ragged and soiled.
We should proceed on foot, lest they spot the boat.
Słuchajcie, musimy ten obóz sprawdzić.
Dag and I will go together.
We all go. If they are friends, I wish to meet them as a Jarl. And if they are foes, then we fight them all, together.
Ma to sens. Dobra, sumujcie tutaj i musimy zobaczyć, co tu się stało. To jest niby obóz wojskowy, a jednak coś jest na rzeczy. Tylko pytanie brzmi, co?
Who are these men?
They speak with twisted accents. English, no doubt.
Dag, Eivor! On me!
Już, już. Eivor, wstawaj. Ja wiem, że się dobrze siedzi, ale...
Oi, what's this? A mess of filthy Danes befouling our riverways?
You there! Give us your name.
I am Sigurd Jarl of Fornburg. And you are...
Men who do not take kindly to Dane invaders creeping into our camp. You'd best move along, pagan. Spare yourselves a slaughter.
You threaten Norsemen with a play of swords and expect us to cower?
I have been 8 days at sea without a drop of blood to wet my axe. So spare the chatter, Buckraut, and draw your weapon.
O, to będzie walka od razu.
Finish them!
O, damy radę chyba.
You have what you wish for, Dag!
Be going now.
Okej, doluj. I leczenie weszło. To na pewno nie nasz. Aha, procą? Mnie? Mnie procą? Tak się nie godzi.
You had your chance to turn away, and it passed you by.
Dobra, teraz tego może wyjaśnimy. Dobra. Tutaj łuk widzę jest trochę osłabiony w porównaniu do choćby Origins. Ale tak to możemy fajnie napsuć. Się zdam drania, to będziesz mieć problem egzystencjonalny.
Ślicznie. Okej, dwójeczka, co to przetestujemy. A możesz chcieć go powalić? Okej, trochę to tam nie wyszło. Szkoda. Czy to Maroszka? Chyba nie. Kolejny teraz. Chyba ostatni został. Przesuń się. Dobra, no to wszyscy już.
Have a look around, all of you. I want no more surprises.
Right.
To jest Sigurd.
I'll check the longhouse.
Póki co zobaczy chciała lepiej, ale... A tu jest Maroszka, dobrze widziałem. Ruiny sali biesiadnej.
All scraps and rubbish over here. What a mess.
Czy musimy to odbudowywać, czy możemy pójść gdzie indziej? Bo ja bym chętnie poszedł tak trochę w inne miejsce. Dobra, zapasy pełne.
Wait! Who are you? Are you with those brigands as well?
O, ktoś ocalał.
Sigurd, Dag, in here. Those men had prisoners.
You there! Untie us! Let us walk and we will not hurt you!
Quite bold in those bindings. I like your spirit.
We are very agreeable people, I promise. You need not kill us.
Peace, friend. We have no need or wish to hurt you. What are your names?
Yanli, I'm a merchant, not a bandit like those others. And this is Rowan.
Rowan, that's right. I'm a stable hand, that's all. I keep horses and, well, I did, till those brigands sold them off.
They meant to sell us next, as slaves to the nearest bidder. But I ripped their eyes out before I let that happen.
And how did you find yourselves here?
We came to trade with the Sons of Ragnar, at Halfdan Jarl's asking. But they were gone when we arrived.
Unbind them. You know the Sons of Ragnar?
Aye, sold many a mare and stallion to the brothers. Good men, always paid me fair.
From the look of this camp, they've been gone for some time. Where will you go now? What will you do?
Rebuild my stocks, start anew. I have friends and allies across the land to aid me, but it won't be easy.
Every town and village needs a stable to keep horses fit and trim. I'll find my footing again, somewhere.
What are you thinking?
That we could use their skills as we get settled. Having access to trade and someone to tend our mounts would be a boon.
My thoughts as well. Any friend of the Ragnarssons is a friend of mine. Right, Dag?
Whatever you think is best, Sigurd.
Yanli, Rowan, I am Sigurd Jarl of Fornburg, son of Styrbjörn. This is Eivor and Dag. Both of you are free to go, but more than welcome to stay if you're willing to pull your weight.
We'd be happy to, if only to get back on our feet.
Then let it be done. The Raven Clan welcomes you.
No dobra, mamy jakiś początek, mamy dwóch nowych rekrutów do naszej rodzinki.
From strangers into friends, into family.
O Boże, teraz czego?
The others have arrived. Come.
A. Okej, czyli nasi już są. Ja teraz też tak mówię trochę mniej, ponieważ chcę, żebyście się wczuli w imersję po prostu klimatu.
I have a good feeling about this place.
Honored family, friends, welcome to your new home.
Tutaj widać, że pracują wszyscy wspólnie, zgodnie. Ja też zakładam, że będziemy mogli tą osadę rozbudowywać. Zastanawiam się, jakie będziemy mieć do dyspozycji ulepszenia. Jest i mapa Anglii. A nawet Eivor pomaga. To już coś. Kurczę, to świetnie wygląda. Właśnie urok naszego settingu europejskiego. Coraz bardziej na północy, ale... Choroba ślicznie.
Fine work. A longhouse to rival any I've seen. Now come.
Ale tradycyjny dywan naścienny musi być.
Randvi has found something I would like you to see.
Więc taki sam miałem, jak byłem mały jeszcze.
Eivor, Sigurd, I give you England and its four kingdoms.
Jakiś czas temu.
Mercia, East Anglia, Northumbria, and Wessex. From the few plans and maps I discovered here, I believe the Sons of Ragnar have pushed further into Mercia, here. My scouts will soon tell me if I am correct.
And where are we?
Here, in this unnamed copse of trees.
Unnamed? We cannot let that stand. What will we call this place?
I might have an idea.
Powiedz, że Londyn to nie wytrzymam chyba.
Ravensthorpe, the village of ravens.
Brzmi nieźle. Mi się podoba.
I like it. The poet in you sings once again. One day this name will be known throughout all of England.
A name is only a beginning. If we want renown, we must build, expand.
Agreed. We should begin with a forge. Can you help Gunnar get working again?
We'll need cargo, supplies.
For that our neighbors will provide, whether they wish to or not.
Scarcely arrived, and now we must raid.
We cannot master this land merely by asking.
I'll go and speak with Gunnar now.
No to raczej na początek kuźnia.
Good work, my dear. What else have you found?
Jest poziom kolejny. I 2 punkty umiejętności. Dobra, tabulacja. Świat. Czyli tutaj mamy dostęp do Anglii. I szczerze mówiąc to olałem ten samouczek, jak to się wchodzi na Norwegię, ale to ja sobie na spokojnie, wiecie, do tego dojdę poza nagraniami, więc nie ma najmniejszego problemu. A właśnie, miał być jeszcze awans i rozwój postaci. Zdrowie. Lekki atak, to na razie nie. To też lekki atak, ale to jest 4, a tu jest ile? Też 4. Odporność na silne ataki. Krytyk, parowanie. Może tu pójdziemy. Aha, to jeszcze troszeczkę musimy wydać, zanim tą umiejętność sobie zdobędziemy. No dobra, trudno się mówi. Będę chciał teraz nadgonić te umiejętności skrytobójcze. Okej, pomów z Gunnarem. Tutaj te imiona się niektóre kojarzą z Gwintem. Tam też są Haraldy, są Gudmundowie. Gunnarów akurat nie ma, ale te wcześniejsze imiona to bardzo się kojarzą.
Not a bad place, Eivor. Not at all. Can I help you with anything?
A czy ja mogę ci z czymś pomóc?
Sigurd wants your forge up and running as soon as possible. For that, we need supplies and riches.
Ah, you mean to go a Viking then? Good, good. How I miss those days. Ransacking and pillaging, blade singing and shield splintering. <laughs>
I would ask you to join us, but you are the only blacksmith we have. We cannot afford your loss.
Oh, it's no bother. Better I forge axes than swing them. My place is here, not pulling on the oar of a river horse. Though you do remind me, I found a map among the bandits' rubbish, marked up with the locations of Saxon monk huts.
Yes, bandits know as well as we do. Monasteries are full of riches and loot.
Take the map with you, and put it to better use than they did.
I słuchajcie, sam się teraz zastanawiam, czy przypadkiem nie powinniśmy się wrócić do Norwegii. Czy może tutaj chciałbym zostać, ale no... To się jeszcze okaże. Myślę, że ten odcinek sobie już spędzimy tutaj. A dopiero kolejny to albo Norwegia będzie, albo właśnie nadal Wielka Brytania, w sumie Anglia. Okej, tu jest klasztor. Wygląda, jakby gra sugerowała, żeby tam zrobić najazd. A tu nie ma niczego innego? Też jest. Tutaj mamy trzy klasztory obok siebie. I parę punktów synchronizacyjnych. No dobra. Póki co tyle dobrego, że mamy jako szybką podróż również łódź. Więc nie ma takiego ciśnienia na te punkty synchronizacyjne. Ale koniec końców będziemy sobie wszystko w pełni tutaj odkrywać. Najazdy na klasztory. No tak, dobra, wiem o tym.
Lend your ears and listen all. For the good of our clan, it is time we go a Viking! Today we raid, that tomorrow we may build!
At last! We will crack these Christian monasteries like a row of hen's eggs!
No raising the sail here.
The Saxons know we are here, Dag. The monasteries will be well guarded.
To na pewno.
Sail!
By nothing more than priests and prayers, I'd wager.
Catch the wind!
Prawie taka przejechaliśmy, czy przepłynęliśmy. Bardzo chętnie sobie zobaczę, jak te najazdy wyglądają, ale kurczę. Póki to co widzę i te wszystkie tryby, w jakich możemy kamerę ustawić, Nie no, naprawdę jest bardzo dobrze. Tutaj twórcy Ubisoft, no... Co by nie mówić o tym, jak traktują Ghost Recon, jak traktują Rainbow Six Siege, to tutaj się naprawdę postarali.
But
Nie, ale tu jest skarb.
Eivor, look there. A monastery.
Skarb chciałem.
cut my wolves to pieces!
Ready. Only say the word.
Co ty robisz, Eivor?
All ashore! Take what you can and be swift about it.
Chłopie, złaź.
Or we slay every last man and take all the time we need.
Should we be so lucky?
Przecież to był skarb. No to już widzę, że nic nie widzę. No dobra. Nasz pierwszy najazd. Kurczę, no tutaj... To za wszystko bardzo ciekawi. Jak to wygląda pod kątem obstawy? Czy tutaj rzeczywiście, no tak... Po prostu możemy wejść i...
To arms!
Po prostu ich wyrżnąć, czy jak?
Find what they hide and take it.
And kill those guards!
Okej, to było takie coś tylko. Czuję się rozczarowany.
Can't hold out much longer.
No chodź do mnie, chodź, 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 chodź. Prawie uniknęliśmy.
Press!
Mi to w sumie taki...
Let's not waste time!
Ups, Eivor. Wiecie, strzelający strzałami, taki dający wsparcie, bardzo odpowiada. Kurczę, no. Nie, do tyłu, Eivor, do tyłu. O, właśnie tak. Brawo. Dwóch wrogów tu jeszcze mamy.
And drive a wedge in.
Hail father!
Dobra, tu jeszcze mi się trochę myli sterowanie pod kątem uników, ale to... Mówię, ja po prostu gram teraz na zmianę w Horizona na Twitchu i teraz właśnie dla was z Valhalla na YouTubach, więc... No jeszcze się może mylić. Dobra, leczymy. Nie ma co cwaniakować. Kurczę, wytrzymały jest.
Ostatnio zobaczyłem, jak się do nas obrócił. No już się nie uleczymy, a szkoda. Jeszcze nie. Ja jeszcze trochę pożyję sobie, panie Yeomanie.
I feel great.
Ale się nie możesz uleczyć i tak, nie? Szkoda.
Give me a hand with this.
Dobra, zostawmy tego Yeomena innym. A sami tu spędzujmy. Może tu będzie coś do jedzenia. Ale chyba nie. I my stąd przybiegliśmy. Okej, no. Jest problem.
Let's bleed you!
Bo teraz byle co i nas po prostu już nie ma. A tu za bardzo nigdzie nie widzę przedmiotów leczniczych.
Justice awaits, coward!
Czy to jest łucznik?
Get back here and face me!
To mamy problem. Jak to łucznik? Och. Naprawdę, gdzie jest to jakieś leczenie? Tam są wykryci jeszcze dwaj przeciwnicy. No, gdyby to popatrzeć jeszcze. Okej, to nasz. I to jest takie właśnie głupie miejsce, bo nie możemy się w ogóle uleczyć, nie możemy atakować z dystansu. A nas teraz byle cios po prostu może zdjąć. Okej, no. Ładny cios. Ocuć go. Jakieś leczenie może? Aha, bez leczenia. Dobra. W tym układzie co tu musimy robić za kogoś, kto będzie drużynę podnosić. Ale z tym też może być problem. Wow. Pomóż nam. A to co za dechy?
Tak, już unikałem przecież. Ach, trudno, nie wyszło. Ale sobie zrobiłem tu najazd jeszcze raz, czemu by nie? Mamy ku temu... A co to za biała kreska? Nieważne. Mamy ku temu możliwości. Spróbujemy to stoczyć jeszcze lepiej. Czy to jest nawet liczna obstawa, ale jest to w naszym zasięgu. Może kwestia jest taka, że ja się nie czuję zbyt pewnie z bronią oburęczną. Po prostu być może muszę przywyknąć.
Eivor, look there. Monastery.
I stand ready. Only say...
Dobra, najeżdżamy.
Sacrifice to the stand ready. Only say the word.
We feed the raven this day!
No, wyskakuj.
Can and be swift about it.
Eivor.
Or we slay every last man and take all the time we need.
Brawo.
Should we be so lucky?
Musimy to o wiele lepiej rozegrać. Aha, tu jest jakieś żarcie, rozumiem. Dobra.
Come, bloodbag!
No i to będzie naprawdę liczna obstawa, żeby tylko 6 strzał, bardzo mało.
To arms! Find what they hide and take it.
And kill those guards!
A gdyby to pójść skrytobójczo, czy to się ma prawo udać? Myślę, że czemu by nie? Weź no to wejdź. Prawie. Nie, Eivor. Oto to. Dobra, kolejna strzała, zaraz pójdzie. Oberwał. Aha, więcej strzał nie mamy już, szkoda. Ten grzybki sobie póki co zostawimy, to może być samorożkę, przecież leczenie.
The god of death descends upon you!
A tu jeszcze ich przeskurujmy, czy przeszukajmy. Zniszczona zbroja plus 1. Kurczę, no fajnie.
Odin take you!
Bardzo fajnie. Tylko jeden poleciał toporek? Bardzo mało. I bardzo szkoda. Nie, nie jestem twój.
What's my lead?
Może to coś zadziała. Niekoniecznie. Podleczmy go.
No shame in being patient.
Nie oberwał? Szkoda. Na szczęście jest nasz. Strzała łowiecka kolejna. A to zostaw naszych. O, piękna głowa. I znowu strzała odzyskana.
You're finished.
Don't fall for any trap.
Good steel!
Tu chcieliśmy wejść. I coś tu jest, jakaś skrzynka.
Come, help me with this.
Dobra, i co z tego dostaniemy?
That is all we need for Gunnar.
Surowiec.
But if there's more, we should claim it.
To chyba nie był nasz. A w sumie może jednak był. No dobra, dalej idziemy. Tu już wszystko do końca złupimy. Nie będziemy tego już w połowie zostawiać, nie? Tak się nie godzi. Tu coś? Zupełnie nic. Ale tu już owszem.
Remain steadfast.
Jedna strzała tylko. Za 55, no. Chociaż się nie zmarnowała. I to topory, coś pięknego. Chciałbym się cofnąć po te grzyby i je zobaczyć, wypróbować je. A,
Thor lends me strength.
to ładuje po prostu ataki specjalne. Przyjąłem.
Othin! Cram in! Leave no room!
Ach, zły guzik wcisnąłem. A to ten jest wrogim. Podnieśmy go. Wstawaj. Jeszcze nie czas na ciebie.
My thanks, Eivor.
Jest mrożka na leczenie. I tu jest coś w środku. O, tylko jak tutaj wejść? Od tej strony pewnie. Wyważmy te drzwi.
Give me a hand over here.
I to powinna być walka w środku. Nie, nie jestem twój. O kurczę. Toporami może. Ślicznie. Teraz jego kolej.
Dobra, to jest zebrane. I wyważamy to.
That's it! Back to the ship!
Najazd dokończony. Świetnie. Kolejne punkty do bogactwa. Surowce i materiały budowlane. A czemu to jest wykrzyknik? Pomogę ci. Proszę. Dobra, ja się w tym układzie na łódź. Tędy będzie szybciej. No i słuchajcie, kurde, jest naprawdę bardzo dobrze. Tutaj te najazdy, no... Powiem, mi się bardzo podobają osobiście i bardzo chętnie, jak będzie taka możliwość, to będę chciał te najazdy po prostu przeprowadzać. Póki co jednak wróćmy się jeszcze na łódź, ponieważ za chwilę będziemy kończyć ten odcinek i nie chciałbym tego najazdu musieć robić ponownie poza odcinkiem po prostu. Zwłaszcza, że poszło bardzo fajnie, my się dopiero tych najazdów jakby uczymy, więc w swoim czasie tutaj będziemy sobie radzić o wiele lepiej, ale póki co jest dla mnie no nowość, więc po prostu wracajmy.
This was a good day and some fine work from all of you. We should return home and unload everything.
Are you certain there aren't a few more gold nuggets squirreled away somewhere?
Jestem pewien.
My gut tells me no.
Zatem tu zawracamy. I w sumie, czy tu działa opcja zapisu manualnego? Zapisz. Okej, zapisałem to w tym układzie, moi drodzy, i wam bardzo dziękuję za uwagę. Mamy save'a manualnego, to sobie tu na spokojnie wrócimy. A tymczasem to było tyle dzisiaj dla was.
Konungur okkar fræginn.
Trzymajcie się, pa pa.